Witamy Państwa w nowym mieszkaniu, które zaprojektowaliśmy i wykończyliśmy pod klucz. Kuchnia to serce mieszkania. Drewno orzechowe i ciemne płytki tworzą szlachetną kompozycję, która dopełnia przyszłą wizję salonu. Salon został wykończony kolorystycznie, ale czeka jeszcze na umeblowanie. Zaplanowaliśmy tu dwie strefy: wypoczynkową z miękką sofą i regałami oraz relaksacyjną z kultowym fotelem i gramofonem. Centralnym elementem w przedpokoju jest szafa z fornirem orzechowym i wbudowanym siedziskiem. To elegancki detal, który od razu nadaje ton całemu wnętrzu. Dwie sypialnie na tym etapie nie mają jeszcze mebli, ale widoczne są już kremowe i maślane odcienie ścian. Te barwy tworzą spokojne tło dla późniejszego umeblowania, tworząc jednocześnie przestrzeń do pełnego odpoczynku. Gabinet również pozostaje pusty, poza wykończonymi ścianami w ciemniejszej tonacji. W przyszłości stanie tu biurko, wygodny fotel i lampa. Łazienka jest już w pełni wykończona. Kamień, drewno i ciemne płytki tworzą spójną estetykę z resztą mieszkania. RMDesign. Wnętrza z charakterem.